Dzień dobry Państwu. Witam Państwa radnych, pana wójta, pracowników pana wójta na sesji nadzwyczajnej. Witam Państwa oglądających transmisję z tej sesji drogą internetową. Szanowni Państwo, sesja została zwołana w trybie nadzwyczajnym na wniosek pana wójta i przewiduje następujące punkty. Otwarcie sesji, przyjęcie porządku obrad, przyjęcie protokołu sesji Rady Gminy Sońsk z 27 września i podjęcie uchwał. Pierwsza w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Sońsk, to jest druk numer 1. Druga w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Sońsk na rok 2022, druk numer 2. I 3 w sprawie zmiany uchwały w sprawie regulaminu określającego wysokość i szczegółowe warunki przyznawania dodatków do wynagrodzenia zasadniczego za wysługę lat motywacyjnego, funkcyjnego, za warunki pracy oraz szczegółowe warunki obliczania i wypłacania wynagrodzenia za godziny ponadwymiarowe i godziny doraźnych zastępstw dla nauczycieli zatrudnionych w szkołach i przedszkolach prowadzonych przez Gminę Sońsk, druk numer 3. I w punkcie piątym jest zamknięcie obrad Ponieważ jest sesja nadzwyczajna, to jak Państwo wiecie, nie są przewidziane inne punkty i porządek obrad jest też taki, jak pan wójt zaproponował, chyba że pan wójt chce coś do porządku. Nie. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w sesji uczestniczy 13. 13, bo ze względów wiadomych jednego nie ma. 13 radnych, czyli uchwały nasze są prawomocne. Pierwszym punktem jest przyjęcie zaproponowanego przez pana wójta porządku. Tego się nie głosuje, tak. Pan wójt powiedział, że nie ma uwag, więc następnym punktem jest przyjęcie protokołu numer 66 z sesji Rady Gminy z dnia 27 września. Czy są jakieś uwagi do protokołu? Nie ma. Bardzo proszę, kto jest za przyjęciem protokołu, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Protokół sesji. Głosowało 13 radnych, 11 jest za przyjęciem, dwa głosy wstrzymujące są, jeden głos nieoddany, no bo wiadomo, nie ma pani Małgosi. Pewnie coś wam tam się źle nacisnęło, ale <laughs> nieważne. Dobrze, szanowni Państwo, i teraz są uchwały. Dwie uchwały na druku numer 1 i na druku numer 2 w sprawie wieloletniej prognozy i w sprawie zmiany uchwały budżetowej. I to jest główny powód, dlaczego pan wójt nas tu dzisiaj zawołał. Pani skarbnik, bardzo proszę o przedstawienie tego powodu i projektów uchwał. Za jednym razem, pani skarbnik, to i to, i to od razu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Panie Wójcie, pierwszy projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. W załączniku numer 1 została zaktualizowana kwota dochodów, jak i wydatków. Dochody w tej chwili po zmianie wynoszą 44 359 333 zł 44 grosze, natomiast wydatki po zmianie wynoszą 50 251 021 zł i 85 groszy. Zwiększył się deficyt, który po zmianie w tej chwili wynosi 5 891 688 zł 41 groszy, który zostanie pokryty nadwyżką z lat ubiegłych. Przychody zwiększyły się o kwotę 130 tysięcy złotych i w tej chwili wynoszą 6 460 438 zł i 41 groszy. W załączniku drugim tej uchwały nie wprowadzono żadnych zmian. Natomiast jeżeli chodzi o druk numer 2, Są to zmiany uchwały budżetowej gminy Sońsk na rok 2022 i zgodnie z załącznikiem numer 1 do tej uchwały zwiększa się dochody budżetu o kwotę 20 tysięcy złotych. Zostały wprowadzone środki ponadplanowe, które wpłynęły z tytułu podatku od środków transportowych. Plan dochodów po zmianie wynosi 44 359 333 zł 44 grosze, w tym dochody majątkowe 4 097 825 zł 38 groszy, a dochody bieżące 40 261 508 zł i 6 groszy. Paragraf drugi w załączniku numer 2 zwiększa się wydatki inwestycyjne o kwotę 150 tysięcy złotych i w załączniku numer 4 tej uchwały została zwiększona o tą kwotę inwestycja pod nazwą Przebudowa dróg będących własnością gminy Sońsk w miejscowości Gąsocin, ulica 3 Maja i ulica Błotna. Plan po zmianie w tej chwili wynosi 390 tysięcy złotych, a wydatki wynoszą 50 251 021 zł 85 groszy, w tym wydatki majątkowe wynoszą 10 033 581 złotych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Panie wójcie, czy pan może wytłumaczy, skąd się wzięło, bo tu chodzi głównie o 150 tysięcy złotych. Pan wójt będzie uprzejmy. Czemu?
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, dzień dobry przede wszystkim. Witam Państwa serdecznie i dziękuję, że mogliśmy się dzisiaj spotkać. A dlaczego? Dlatego, że w poprzednim tygodniu, w czwartek, otworzyliśmy przetarg na wykonanie właśnie drogi ulica 3 Maja, ulica Błotna w Gąsocinie. To, co planowaliśmy na poprzednich sesjach, okazało się kwotą za małą. Przetarg pokazał nam kwotę, stąd dzisiaj spotykamy się na właśnie sesji nadzwyczajnej, żeby ewentualnie dołożyć środki finansowe i móc też realizować zadanie. Tak jak wspomniałem, dzisiaj poniedziałek, szybko, wolno, zapowiada się jeszcze pogoda, chcemy jak najszybciej podpisać umowę i w dobrych warunkach atmosferycznych te drogi robić, nie czekając najprawdopodobniej na koniec października, bo sesja zwykła będzie, ale to oczywiście by się nam odciągnęło w czasie o kolejne 2 tygodnie. Stąd dzisiaj się spotykamy i jest prośba o właśnie zwiększenie kwoty na wykonanie tego zadania.
Szanowni Państwo, czy są pytania co do tego? Wiadomo, no nie dokładając tych pieniędzy rezygnujemy z inwestycji. Chyba by to nie było wskazane.
Rozumiem, czyli rozumiem, że Państwo są też za tym, żeby tę inwestycję skończyć. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o wieloletnią prognozę finansową, to tam praktycznie nic się nie zmienia poza tym, co pani skarbnik powiedziała, że te pieniądze wprowadzamy w wydatki, te 150 tysięcy. Czy w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Państwo macie pytania? Jeżeli nie, to bardzo proszę. Projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sońsk, który otrzymaliście Państwo na druku numer 1. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało 12 radnych, 12 jest za, jeden głos nieoddany. Dziękuję bardzo. Uchwała przeszła i teraz na druku numer 2 to jest projekt uchwały. Nie, no dobrze jest. 12. Jeden głos nieoddany, ale to... No tak. Nie, nie, 13, ale to jest dziwne. 12, jeden nieoddany i Małgosi. To ja rozumiem, 13. A kto jeszcze? Nie, nie, ale 13 nas jest, 13 radnych. Poczekajcie. 12 plus 1, 13.
12 plus 1. No dobrze, 14, 15.
Na skąd? Ale Małgorzata jest głos nieoddany. Kogo tu nie ma, słuchajcie? Weź pani Kasiu, weź, ja tu będę czytał. Eugeniusz Borowy, Alicja Brukwicz, Stanisław Dioniziak, Dariusz Dzierzęcki, Waldemar Gebert, Ewa Maruszewska, Grzegorz Muszyński, Michał Pawlak, Piotrowicz. Nie ma Zenka w ogóle. Nie. No 13.
Ale poczekaj, czekaj, czekaj, a nie włączyłem przez przypadek pana Zenona?
Bo po co jest, słuchajcie, pani Małgosiu, pani Kasiu, szanowni państwo, bo wydaje mi się, że coś jest nie tak z tego względu, że nie może być głosem nieoddanym głos pani Małgosi, bo jej w ogóle nie ma. Tak. Tak? A pan Zenek jest, tak? Szanowni...
Mój? Dobrze. Szanowni Państwo, ze względu na to, że tu pomyłka jest oczywista, bardzo proszę o reasumpcję głosowania. Tak, tak, pani. Możemy? Jeszcze nie, chwilkę. Będziemy teraz głosować projekt, to jest przyjęcie protokołu. Chwileczkę, chwileczkę, nie, szanowni Państwo. No właśnie coś tam nie chodzi tak jak należy. W sprawie wieloletniej prognozy finansowej na druku numer 1, kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? A teraz jest dobrze. Głosowało 13 radnych, wszyscy są za przyjęciem i jest teraz w tej chwili jest dobrze. Dziękuję bardzo, uchwała przeszła. Szanowni Państwo, na druku numer 2, na druku numer 3 będzie uchwała w sprawie... Nie, 2. Na druku numer 2 jest uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Sońsk na rok 2022 i tu chodzi o 150 tysięcy dodatkowe na ulicę w Gąsocinie. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu? Kto Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały na druku numer 2? Bardzo proszę o oddanie głosu. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Głosowało 13 radnych, wszyscy są za przyjęciem uchwały. Uchwała przeszła, dziękuję bardzo. I szanowni Państwo, na druku numer 3 jest projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały określającej regulamin. Chodzi o wynagrodzenia dla nauczycieli szkół, przedszkoli i to jest, szanowni Państwo, to, co na ostatniej sesji zostało zdjęte z porządku i zostało cofnięte pod obrady Komisji Oświaty. Czy pan wójt chciałby powiedzieć? Bardzo proszę, panie wójcie.
Szanowni Państwo, to jest projekt, który omawialiśmy. Spotkała się komisja, pewne kwestie sobie ustalaliśmy. Dzisiaj otrzymali Państwo jeszcze raz drugą stronę tej uchwały, gdzie mamy opiekun w punkcie czwartym, opiekun stażu 120 zł. Zaraz też powiem, z czego to wynika. I jak Państwo widzicie, paragraf 6 otrzymuje brzmienie: wysokość dodatku motywacyjnego wynosi od 1 do 15% wynagrodzenia zasadniczego. W poprzedniej uchwale było sztywno 4% i po tych naszych spotkaniach, po komisji również zwrócili się do mnie i dyrektorzy, i pan prezes Związku Nauczycielstwa, z którym rozmawialiśmy, żebyśmy tą kwestię też rozwiązali i zrobili widełki. Stąd wprowadziliśmy właśnie takie widełki. Poprzednio sztywna 4%, teraz mamy widełki od 1 do 15 po uzgodnieniach. I tak jak się spotkaliśmy, ustaliliśmy następujące procenty, to komisja pamięta: dyrektor szkoły przedszkola od 15 do 70, wicedyrektor 5, 60, wychowawca 300 zł. I tu już mówię, dlaczego zostaje. Sprawdziliśmy, proszę Państwa, w każdej gminie jest 300 zł i nie ukrywając, no, są pewne niepisane zasady, nie chcemy tej sytuacji zmieniać, nie jesteśmy ani gorsi, ani lepsi. Natomiast jeżeli będzie tutaj stanowisko samorządów o zmianie, wtedy wszyscy na pewno będziemy nad tym myśleć. Dzisiaj pewnie wywołałoby to w kolejnych samorządach niepotrzebne dyskusje i tutaj również tak ustaliliśmy to z panem prezesem. Nauczyciel opiekujący się oddziałem 300 zostaje, opiekun stażu 120, nauczyciel konsultant 100, doradca metodyczny 100 i mentor 120. I ten opiekun stażu i mentor właśnie też jeszcze z panem prezesem nawet dzisiaj o tym rozmawialiśmy. To jest coś podobnego. Mentor jest nazwą pana ministra, opiekun stażu ma być opiekunem stażu, więc tutaj jest taka propozycja, żeby było to porówno, skoro są to te same zadania. I tak proponuję właśnie Państwu przyjęcie tej uchwały.
Czy są ze strony Państwa radnych jakieś pytania, jakieś wątpliwości? Bardzo proszę, Pani radna Brukwicz.
No muszę powiedzieć, że pod tym względem, gdy patrzę na stawki dla dyrektorów, jeśli chodzi o dodatek funkcyjny, to po dłuższych debatach na Komisji Oświaty żeśmy ustalili, że miesięczna stawka dodatku funkcyjnego według nas i wszyscy żeśmy w 100% byli za taką stawką, od 15 do 70. Widzę, że pan wójt również nam teraz wyjaśnił, że jeszcze po dyskusjach z dyrektorami, jeśli chodzi tu o ten dodatek motywacyjny, ale myślę i tu, i z prezesem, więc jestem zadowolona, że ta stawka została utrzymana. Również żeśmy wnioskowali, żeby zrównać, bo na poprzedniej sesji była niższa stawka tego dodatku funkcyjnego dla dyrektorów przedszkoli była do 60, a jest również do 70, więc również jestem z tego powodu zadowolona. No, żeśmy wnioskowali jako Komisja Oświaty właśnie, żeby dla wychowawców było 350. No, jeżeli to jest w całym powiecie tak, jak pan wójt mówi, no trudno. No więc po prostu, no już ja na to osobiście sama, no już trudno też po prostu to poprę. No jeśli chodzi o opiekuna stażu i o mentora, były na poprzedniej sesji stawki 100 zł, zostały zmienione do 120 zł. To jest nieduża podwyżka, bo tylko 20 zł, więc ja osobiście również jestem skłonna to poprzeć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze? Nie widzę. Szanowni Państwo, <clears throat> przystąpimy teraz do głosowania nad projektem uchwały dotyczącej zmiany regulaminu określającego wysokość i szczegółowe warunki przyznawania dodatków. I to jest uchwała przedstawiona na druk numer 3. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Bardzo proszę. Głosowało 13 radnych, 12 radnych jest za przyjęciem, jeden głos jest przeciw. Dziękuję bardzo, uchwała przeszła. Szanowni Państwo, wyczerpaliśmy porządek obrad, dlatego też zamykam obrady sesji nadzwyczajnej Rady Gminy Sońsk. Pani Kasiu, bardzo proszę, niech wyłączy się pan. Pani skarbnik, pani.